Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj będziemy rozmawiali o usytuowaniu kurnika, w jakim miejscu powinien stać, żeby i dla nas było dobrze, i dla drobiu było dobrze. Niby rzecz oczywista, ale nie do końca, warto coś na ten temat powiedzieć. Myślę, że dużo ludzi wybierając, czy projektując, czy kupując kurnik, zastanawia się, gdzie go można by było usytuować. I zacznę może od takich kurników, moi drodzy, małych, które możemy zakupić, czyli takich powiedzmy na przykład na Allegro, czy na innych portalach. Kurniki powiedzmy za 500, 1000, 300 zł na 5, 10 czy 15 kurek. Więc jeżeli chodzi o takie kurniki, to są takie kurniczki, moi drodzy, małe. Co do tych kurników, to one powinny stać najlepiej w jakimś ogrodzonym miejscu, żeby nam kury nie poniszczyły działki i żeby czuły się swobodnie. To znaczy fajnie jest im zaprojektować jakiś mały wybieg i najlepiej nie bardzo blisko domu. Dlaczego? Przede wszystkim chodzi o zapach, chodzi o muchy i, moi drodzy, również chodzi o hałas, bo możecie się zdziwić, ale nawet w mieście, jeżeli będziemy mieli te 5-6 kurek, to będzie je dużo bardziej słychać niż na przykład na wsi, co jest jakby zrozumiałe, bo większość ludzi w mieście kurek nie ma. To a propos osób, które mieszkają w mieście, a a propos ludzi, którzy mieszkają na wsi, to wiadomo, fajnie, jeżeli ten kurnik będzie usytuowany jak najdalej od zabudowań. Fajnie, jak sprawdzimy, gdzie mamy jakiś dach, żeby te kurki mogły sobie pod ten dach zawsze wejść. No i przede wszystkim, moi drodzy, fajnie, jeżeli kurnik będzie usytuowany tak, gdzie z reguły wiatr wieje, żeby po prostu nie zacinał i żeby cały deszcz czy śnieg po prostu nie wpadał do kurnika. Fajnie to jest po prostu w ten sposób zaprojektować. Pamiętajcie, tak jak wspominałem, że z kurnika przedostają się różne zapachy. No i powinniśmy pamiętać, żeby po prostu nie stawiać kurnika za blisko zabudowań, ponieważ później możemy tego żałować, szczególnie w przypadku kurników murowanych czy też drewnianych, które ciężej jest przestawić niż na przykład kurniki, które kupimy sobie na 5 czy 10 kurek. Więc tak to wygląda, jeżeli chodzi o usytuowanie kurnika. Co poza tym, przejdźmy się trochę, sprawdźmy, jak to wygląda. U nas dzisiaj w miarę spokojnie. Kurki sobie siedzą w kurniku. Większość ich siedzi teraz w kurniku. Przed chwilą padało, więc wszystkie właśnie weszły do kurnika w większości. Tu jakieś gołąbki sobie siedzą i tak to pokrótce na razie wygląda. Tutaj zrobiliśmy im drugie gniazdo właśnie, żeby miały. Tu mają jedno, tu mają drugie. Dużo lepiej niosą się w skrzynce, tak jak mówiłem. No i teraz sobie właśnie tak testujemy, jak to im wyjdzie. Wydaje mi się, że powinno być dobrze i też zauważyłem, że od razu jak tylko tą skrzynkę postawiliśmy, słuchajcie, to zaraz po jednym dniu już jajka były, więc Jestem w szoku, ale może faktycznie coś w tym jest, że skrzynka jest dużo lepsza niż takie zwyczajne gniazda. Ok, także tu jeżeli chodzi o kurki, przejdźmy się jeszcze kawałeczek. Tutaj widzę, że kurki w piasku właśnie się bawią. A tam mamy, moi drodzy, również chyba kury, ale się przejdziemy, bo jestem ciekawy właśnie, czy tam są. Natomiast chciałem wam pokazać, że nie wiem, czy pamiętacie, pewnie starsi widzowie pamiętają, co tutaj było. Zobaczcie, tutaj był złom, dużo tego złomu leżało, teraz już nie ma wcale. Tutaj były jakieś stare płyty, których też nie ma wcale, udało się wysprzątać. No a wszystko teraz leży na kupie. Finalnie będzie trzeba, jak kiedyś będzie czas, po prostu to pociąć. I tam leży drzewo do pocięcia, także jest tego bardzo, bardzo dużo. Pewnie trzeba się będzie niedługo na tym skupić i to zrobić. Napiszcie u siebie, jakie teraz macie, powiedzmy, te letnie przygody, co planujecie zrobić, czy powiększacie hodowlę, czy może jakieś inne macie, powiedzmy, poprawę infrastruktury na gospodarstwie, co będziecie ulepszać, na co zwracacie uwagę. Więc tak, dzisiaj krótko, natomiast chciałem się z wami tutaj taką delikatną wiedzą podzielić. Trzymajcie się, moi drodzy, i do następnego. Cześć.